Łukasz Szumowski, patrząc na sytuację, która ma miejsce w kraju, podjął bardzo ważną decyzję w sprawie luzowania obostrzeń. Informacje przekazane zostały w ostatniej chwili przez dziennikarzy Radia Z. Łukasz Szumowski podjął niezwykle ważną decyzję w sprawie jednego z regionów w Polsce. Radio Z. Za pośrednictwem mediów społecznościowych przekazało decyzję, którą w ostatniej chwili podjął Łukasz Szumowski. Wynika z niej, że w jednym z regionów kraju jutro nie zostaną zniesione obostrzenia. W Karwinie przy granicy z Polską jutro nie zostaną zniesione niektóre restrykcje wprowadzone w związku z pandemią, poinformował minister zdrowia. Powód? Sytuacja w kopalni Darków, gdzie są sto pięćdziesiąt cztery przypadki zakażenia, z czego sześć wśród pracowników transgranicznych z Polski, można przeczytać. Sytuacja w kopalni Darków jest dramatyczna. Na razie potwierdzonych zostało sto pięćdziesiąt cztery przypadków zakażenia koronawirusem. Dodatkowo na sytuację w regionie wpływa fakt, że zakażonych jest sześć pracowników transgranicznych. Łukasz Szumowski wielokrotnie przekazywał, że luzowanie obostrzeń będzie możliwe tylko wtedy, gdy sytuacja epidemiologiczna będzie temu sprzyjać. Łukasz Szumowski wydał decyzję W S obostrzeń, które zostaną zniesione od dwudziestego piątego maja. Rząd razem z Łukaszem Szumowskim podjął decyzję, że od poniedziałku dwudziestego piątego maja zniesione zostaną kolejne obostrzenia, które zostały nałożone na Polaków w związku z pandemią koronawirusa. Wiadomo już, że do pracy zostanie dopuszczona branża beauty, zmieni się liczba wiernych, która jednocześnie będzie mogła przebywać w kościele, a także dzieci będą mogły wrócić do szkoły. W ostatnich dniach pojawiły się także informacje w sprawie tego, jakie zmiany mogą wejść w życie już od pierwszego czerwca. Jadwiga Emilewicz w jednym z niedawno udzielonych wywiadów przyznała także, jakie obostrzenia mogą zostać zniesione przed wakacjami. Źródło: Radio Z. Następny artykuł.